Przyszłam do Was trochę pogadać o Hempqualizerze. Byłam bardzo sceptycznie nastawiona do wszystkich opinii, jakie gdzieś o tym środku czytałam, słyszałam, tak no, a pewnie może jakaś ściema, no niemożliwe, żeby aż tak dobrze działał. Eh, ale ze względu na te problemy, które mam z Dermanią, z jej wiekiem, ślepnięciem i yy, głową, mówię, jak był w promocji, zaryzykuję. W sumie co tracę? No, teoretycznie tylko można powiedzieć pieniądze, ale no, nie miałam nic więcej do stracenia, a sprawdzałam różne środki. Czasem po niektórych było w miarę fajnie, chociaż to jeszcze nie było to. I tutaj, uwaga, jest efekt naprawdę super, którego się nie spodziewałam. Jeszcze czasem muszę dostosować do niektórych warunków Dermanii odpowiednią dawkę, bo no, psychicznie się potrafi spalić w trzy sekundy i się okazuje, że jednak ta dawka jeszcze nie jest taka, jakbym chciała, więc muszę ją ciut podkręcić. I co jeszcze z takich rzeczy, tak widać, że nagrywam bez jakiegoś planu, bo co chwilę jest y, y, y. Dermania ogólnie nie lubi od jakiegoś czasu zostawać w boksie na noc i ona się strasznie tym boksem denerwowała. I codziennie na noc dostaję mililitr, mililitr i mam spokój. Mam naprawdę spokój, koń nie biega mi po boksie, nie denerwuje się, je normalnie siano. Tego chciałam, naprawdę tego chciałam, więc jeśli chodzi o szukanie uspokajaczy, naprawdę polecam. Tutaj mam akurat tą y, strzykawkę tego mocniejszego Hempqualizer Plus. Mam w domu jeszcze nie otwartego, zwykłego, czyli po prostu wychodzi na to, że tamtego będę musiała dawać większą dawkę, ale dalej będzie git. Planuję niedługo kupić zapas kolejny. I tak co ja jeszcze tu mogłabym powiedzieć o tym? W sumie najważniejsze rzeczy działa. Nie sprawdzałam, nie, nie skupiałam się na żadnych innych efektach, jakie daje ten środek, bo tak jak znowu się czyta, słucha, to daje efekty na wszystko. Ale na razie to, co, na czym mi zależało, czyli na uspokojeniu konia, działa super. W końcu znalazłam coś, co działa, a nie jest sedalinem, bo już z weterynarzem w międzyczasie przy naszych sporych problemach, i on też to widział, zastanawialiśmy się, czy po prostu czasem kobyły nie scedować, no bo dla jej bezpieczeństwa trzeba było coś zdziałać. Działa to. Mam głowę spokojną i naprawdę polecam.